Mniej lektur i lekcji religii, brak zadań domowych i ocen z niektórych przedmiotów. Brzmi futurystycznie, ale tak może za chwilę wyglądać szkoła, o ile nowy rząd wywiąże się z przedwyborczych deklaracji. Szkoła podstawowa w Tanowie wprowadziła już część zmian, nie oglądając się na to, co w oświacie planuje zmienić rząd.
Uznaliśmy, że to, co się działo do tej pory, to, co się dzieje, nie jest dobre ani dla nas, nauczycieli, ani przede wszystkim dla naszych uczniów, a też jest szkodliwe dla środowiska rodzinnego, które jest najzwyczajniej w świecie przeciążone i jest mu trudno pogodzić i pracę zawodową z edukacją swojego dziecka. Nie ukrywajmy, że dzisiaj współczesnym rodzicom bardzo zależy na tym, żeby dziecko było nie tylko wyedukowane, ale przede wszystkim, żeby było szczęśliwe i żeby miało trochę czasu wolnego.
W tej szkole nauczyciele musieli zmienić podejście do nauczania. Prawo polskie nie wymaga od nauczycieli stawiania ocen, dlatego na początek wprowadzono ten zwyczaj z czterech przedmiotów.
Pracuje nam się, mi przynajmniej, zdecydowanie lepiej. W tym roku szkolnym nie wstawiam ocen bieżących w postaci stopnia. Uczniowie dostają informację zwrotną i dostają w postaci opisowej, czyli wskazuje, co jest dobrze w pracy, co jest dobre, co niekoniecznie dobre, co, co się nie udało, jak należy pracę poprawić i jak należy dalej pracować.
Zdaniem nauczycielki z dwudziestoczteroletnim doświadczeniem zawodowym uczniowie uczą się więcej w nowym systemie, zadają dużo pytań, wykonują ćwiczenia, sami wyciągają wnioski.
Uczą się najwięcej na lekcji, tak naprawdę. To, co zrobią na lekcji, na tym bazujemy, nie ma zadań domowych, więc oni, ale oni tą swoją aktywnością uważam, że się naprawdę dużo więcej uczą niż wcześniej, kiedy była forma raczej podawcza.
Uczniowie mają też karty osiągnięć, na których zaznaczają, w jakim stopniu opanowali dane zagadnienie. Na koniec półrocza wspólnie z nauczycielem uczeń ocenia swoje dokonania.
Budujące jest bardzo to, że uczniowie bardzo potrafią się ocenić adekwatnie, faktycznie do tego, ile wiedzą, bo ja bym ich oceniła bardzo podobnie. W większości zdecydowanej przypadków oni się tak oceniają. To nie jest tak, że oni sobie dają same piątki.
W tej placówce uczniowie mają szansę wielokrotnej poprawy każdej oceny, do skutku, do zadowolenia z ostatecznej oceny. Swoje klasówki uczniowie mogą zabierać do domu, by rodzice mieli możliwość wglądu i przeanalizowania ich z dzieckiem. Wprowadzone nowości dobrze wpływają na uczniów.
No ja na przykład akurat teraz się już w ogóle zaczęłam mniej stresować, tym bardziej, że ja bardzo e, nie lubiłam w tamtym roku języka polskiego, przez to, że było dużo kartkówek, było dużo zadane, było dużo prac klasowych, teraz tego o wiele jest mniej.
W tym roku się w ogóle na języku polskim nie stresuję. W tamtym się stresowałem, było dużo zadań domowych. W tym roku nie ma i jest dużo lepiej i nie chciałbym, żeby Tamten system jak w tamtym roku powrócił.
Nie lubiłem tych zadań domowych, bo trzeba było dużo w domu robić i lepiej jest na pewno są lekcje prowadzone, bo w tamtym roku to, nie ukrywam, było trochę monotonne, a teraz jest ciekawie.
Teraz jest na pewno łatwiej, bo wtedy było więcej sprawdzianów, kartkówek i prac klasowych. Teraz jest mniej, mniej się stresuję ocenami właśnie. W tamtym roku było gorzej, na pewno w tym roku się poprawiłam i jest po prostu łatwiej.
Uczniowie starszych klas również odczuwają pozytywne zmiany w nowym systemie edukacji tanowskiej placówki.
Oceny zwykłe, szóstka czy piątka, te numerowe, to w ogóle nie pokazują, co umiemy, co nie. Zrobisz jedno zadanie źle, zrobisz głupi błąd, to już ci daje trójkę i każdy już myśli, że nie umiesz, że jesteś w tym beznadziejna. To tak nie jest i to opisowe mogą to pokazać, nauczyciel ci wyznacza opinię i to jest moim zdaniem lepsze, bo wiemy, co umiemy, nad czym musimy popracować.
Nowe zasady nauczania wprowadzono na lekcjach muzyki, wychowania fizycznego oraz języków polskiego i angielskiego.
Wiele pracy jeszcze przed nami, natomiast yy, chcemy tą pracę podjąć, chcemy podjąć ten trud, chcemy przekonywać, że warto te zmiany w naszej szkole wprowadzić yy, i będziemy tą wiedzą, umiejętnościami naszymi zawodowymi dzielić się z innymi yy, nauczycielami, żeby udało nam się te zmiany wprowadzać jeszcze na innych przedmiotach. Natknęliśmy się już dawno temu na taką oddolną inicjatywę, która nosi tytuł Budząca się szkoła. I, i chcielibyśmy, żeby nasza szkoła stała się taką budzącą się szkołą i też jakby formalnie podejmujemy takie działania, żeby się znaleźć właśnie na mapie budzących się szkół w Polsce.
Nowy rząd proponuje duże zmiany w szkolnictwie. Religia ma znaleźć się na początku lub na końcu lekcji w danym dniu. Uczniowie nie będą musieli odrabiać zadań domowych ani w dni powszednie, ani w weekendy. Nie ma być też ocen z wychowania fizycznego, muzyki czy plastyki. To tylko niektóre zmiany, nad którymi trwają dyskusje również w szkołach.
Tu jeszcze wchodzą zmiany cywilizacyjne, sztuczna inteligencja, no, która powoduje, że powoli te prace domowe nieraz tracą sens. Bo uczniowie wiedzą, że na przykład rozwiązać zadanie matematyczne to nie jest problem przy pomocy sztucznej inteligencji. I sobie można z tym poradzić. Czy napisać wypracowanie, wiemy już, że czat G P T pozwala to nam zrobić bez większego wysiłku.
Dla szkoły jest wygodniej, by religia znajdowała się w planie lekcji na końcu lub na początku dnia.
Załóżmy, jak pracuje szkoła na jedną zmianę, dzieci mają wszystkie lekcje o godzinie ósmej. A więc ile tych katechetów powinno być, no żeby wszyscy mogli mieć religię na pierwszej godzinie? Jest to problem. To samo i, i z ostatnią lekcją. A więc generalnie zasada jest słuszna, natomiast technicznie powoduje to komplikacje i rozwiązania, które nie zawsze będą dla dziecka korzystne.
Rodzicom może podobać się pomysł, że w każdej szkole ma być psycholog. Uczeń mógłby za darmo korzystać z jego pomocy. Naczelnik Wydziału Oświaty Witold Stefański powiedział, że już od dwóch lat taki specjalista powinien być w każdej placówce. Jednak wprowadzenie zmian jest koniecznością.
To stwarza szansę, że powstanie coś lepszego. Dobrze, że w to się włączą różni ludzie. Dobrze, że się będzie podglądało doświadczenia z innych krajów, to trzeba robić. Dobrze, że włączą się w to naukowcy, ale też trzeba słuchać rodziców, nauczycieli, urzędników też, nawet gminnych. I miejmy nadzieję, że konsekwencją tego będzie zrobienie czegoś lepszego.
Szkoła musi ulegać metamorfozom, bo wchodzą nowe zdobycze techniki, zmienia się ludzka mentalność czy otoczenie cywilizacyjne. Budząca się szkoła to dobry pomysł na zmianę w polskiej edukacji.